Cześć, ponieważ mój kanał subskrybują też osoby z powodu symulatora farmy. Nie jest to może jakaś duża liczba osób, ale kilka zagląda, widziałem tam nowe się pojawiły ostatnio, więc takie małe sprawozdanie i też opis dla tych, którzy dopiero odwiedzili mój kanał z powodu Fiata i Poloneza. I tutaj właśnie, co my tu mamy jako sprawdzanie? Ja i tak wełny nie mam, dobra. Dla mnie to jest wszystko takie połączenie. Nawet na tej grze występuje po prostu wszystko, co jest na moim kanale, nawet z pociągami w takiej postaci włącznie. Oczywiście bizon podstawa i tym podobne. No na razie nic się nie dzieje, gram trochę. Czasami sobie odwiedzę dla relaksu wieś. No i teraz, żeby tak nie było do końca, że nie ma to związku z modelarstwem, to powiem tak. Niektórzy narzekają, że Fiat za 100 zł drogi. To proszę bardzo. Jeśli mają grę, to tu mamy jak najbardziej darmowego Fiata, którym otwierają się drzwi, jak niektórym te brakuje. Można się nim przejechać. Oczywiście w tej grze jest to wszystko uproszczone, ale można. Tak, ja muszę się przejechać, zobaczyć, co tam u mnie na polu. Ewentualnie jeszcze kury odwiedzić. Jeszcze pokażę, jak z zewnątrz wygląda. Tak się prezentuje. Nie mówię, że idealnie, ale całkiem fajnie. Taki w kolekcji też by się przydał, nie? No, mam nadzieję, że będzie. Fiata bym sobie raczej nie odpuścił.
Dobra, jadę sobie zobaczyć na to pole. Jakby ktoś zauważył, że nie świecę świateł, to nie świecę. Teoretycznie jesteśmy w Niemczech, ale dla mnie to jest Pomorze Zachodnie. Jeżdżą tu takie samochody, które coś przypominają bardzo. Nie do końca nimi nie są. Brak licencji zapewne tu dużo robi, ale nie tylko. Ale możecie sobie zobaczyć przy okazji, że taka gra ma dużo związku z modelarstwem i jest w pewnym sensie modelarstwem. Ktoś dłubie przy tych modelach, ktoś je kolekcjonuje. No a jeśli o samą grę chodzi i co się wydarzyło od poprzedniego odcinka, no to w sumie nic ciekawego jakiegoś szczególnie. No, sianie, zbieranie. Z ważniejszych tych to zdecydowałem się na kupno drugiego siewnika. To był mój największy wydatek. Gram na tym trudnym poziomie i tak jak mówiłem już kiedyś, według tych swoich tam wytycznych, więc ciężko mi zarobić jakąś wielką sumę. Ale przydałoby się coś kupić, bo nawet palet nie mam na czym wozić. Po nasiona muszę zawsze jechać. No siewnik drugi trochę rozwiązuje sprawę, ale nie do końca. Zwolniłem tak, bo chciałem. Często jak traktorem jadę, to wjeżdżam tam wcześniej. Tak jakoś odruchowo. O, chyba coś już wyrosło. Patrzę, bo muszę oprysk zrobić. O, czyli nawet nie ma co wychodzić. Ale jak już jestem. No tu rośnie pszenica i tym razem tylko pszenica. Chociaż tak prawdę mówiąc na drugim polu miał być jęczmień, ale już odruchowo zacząłem siać pszenicę. Mówię, dobra, bo tam się też nie mogłem do końca zdecydować, ale pewnie jakbym świadomie wybrał to, to byłaby to Byłby to jęczmień na drugim. Tu dźwięk sam włożyłem, on nie jest idealny, ale ten co był, był gorszy. Więc już ten mnie tak nie denerwuje przynajmniej, ale nie jest też zły, powiedzmy. Nie wiem, czy skończyłem wątek ze światłami, że nie świecę. Chyba nie. No tutaj właśnie nie mogę sobie poradzić. Może jak ktoś jest znawcą akurat symulatora farmy, co zrobić, żeby światło było normalne, żeby nie było tego. Bo próbowałem sam i jakoś nie za bardzo mi to wyszło. To znaczy <laughs> coś tam się zmieniało, ale raczej na gorsze. No i tak to właśnie wygląda. Ja na wakacje jeździłem do Zachodniopomorskiego i jeszcze tam jeżdżę. Więc ta mapa mi z tego powodu właśnie pasuje. Jest moją chyba ulubioną mapą. To jest Farming 17, ale mój komputer to też jest zabytek. Ten ruch też jest trochę za duży może. Nie wiem, co ja udaję, które lata są. To bardziej nie wygląda na współczesność tak do końca. Z jednej strony, a z drugiej trochę wygląda. Może. Ale ruch chyba troszeczkę przydałoby się zmniejszyć. Jak ja u mojej babci jeździłem w latach tych 80., tam 90., to jak tam przyjeżdżało auto, to się odruchowo patrzyło, co jedzie, kto jedzie, czy ktoś przyjechał. Takie to były czasy tam. Wioska, jedna droga asfaltowa, a to już później. Obok też wioski, więc ruch był mały, naprawdę. Teraz się to zmieniło. No tutaj niestety wszystkie samochody, ich maksymalna prędkość to jest 30 na godzinę, co pozwala je łatwo wyprzedzać.
To jest taka mapa PGR w sumie, bo tutaj on właściwie jest. Ja się bawię, że jestem tam rolnikiem indywidualnym, a tu dwa najmniejsze pola. A tutaj trzymam czasami maszynę, właśnie tu już traktor przygotowany do oprysku. Może tutaj zajedziemy, bo jeszcze można wjechać. Dwie bramy mamy tutaj z boku, przy drodze znaczy, a jeszcze na przykład można wjechać tędy. Moje maszyny w tej chwili stoją tutaj, nie mam ich za dużo. Jeszcze gdzieś jest pług. Najgorsze przy nagrywaniu w ogóle symulatora farmy jest to, jak... No, tu mój drugi traktor. Nie wiem, czy tu ustawiałem te drzwi. O, tak nie zawsze to się bawię, ale... No, tak on wygląda. Jak kogoś interesuje modelarstwo, to ja bym sobie takich rzeczy nie odmawiał, jak modelarstwo tego typu, czy tam kolekcjonerstwo, jak zwał, tak zwał. Może tak się. Najgorsze właśnie jest to, co YouTube robi z tymi filmami. Ja myślałem, że to u mnie coś, że nie mogę sobie poradzić, ale tak obejrzałem sobie filmiki innych osób i no, takie rzeczy możecie sobie obejrzeć na innych filmach, ale mówię to tak troszeczkę przy okazji tego, że troszeczkę osób dzięki ostatniej kolekcji samochody PRL-u do mnie Weszło na kanał, więc tak pokazuję przy okazji, że u mnie też to jest. I to tak, ja mówię tak zawsze. Wiem, że część chce modeli i potem pewnie wchodzi na kanał, patrzy, a jakiś kupi symulator farmy, coś tam. I nie te drzwi. I koniec subskrypcji, <laughs> ale na to nic nie poradzę. Dobra, wyjedziemy. O, w sumie tutaj. Tu też możemy tankować, no ale ja mam powiedzmy prawie pełny bak. No to mój właśnie drugi traktor, też Ursus. To w następnej kolejności właśnie będę robił. To było tam wcześniej to jedno pole, tutaj zaraz będzie moje drugie pole. Na razie posiadam też dwie krowy. Tylko. No tak, no w sumie tak do dekoracji, ale to tak też, żeby sobie urozmaicić tą grę. Na razie im dostarczam tylko wodę i słomę. Trawę mają na pastwisku, no ale w następnej kolejności ta trawa jednak musi być dostarczana przeze mnie też. Zobaczymy, czy tutaj też już rośnie. O, tu już widzę też. Możemy przyjeżdżać, robić oprysk. No. Ja zawsze proponuję przez tego właśnie jak te... Dobra, tutaj już nie będę, bo tu jest to samo. Krowy są tu. Trzeba tam przy nich parę rzeczy zrobić zawsze. No i tu są jeszcze kury, akurat w 17 kury są zrobione nie fajnie, bo nie można ich kupować, po prostu są. I tutaj jadę właśnie, bo trzeba zawsze zebrać jajka. Tutaj akurat jest tak zrobione, że sobie niosą je gdzie chcą. Po prawej stronie jest skup. Tam dalej. A kury są tutaj. No właśnie je słychać.
No, dla mnie ta gra to jest po prostu powrót do dzieciństwa, do tych miejsc, które lubię. No i do tych wszystkich rzeczy też, które lubię, także tu się wszystko łączy. Jak ktoś nie próbował, może spróbować, nawet jeśli mu się wydaje śmieszne. No, śmieszne to jest właśnie trochę tutaj, bo mamy tak, że wchodzimy i kiedyś troszeczkę jak tych kur się nakupiło dużo, można było troszeczkę na tych jajkach zarobić, chociaż były to śmieszne jakieś też sumy mimo wszystko. W poprzedniej tej tutaj zawsze wszystkie jajka były w 15 na tej mapie, bo te mapy potem z tych wszystkich jeszcze odkryłem, że jak można sobie ułatwić szukanie jajek w ten sposób. No, fajna gra do grania z dziećmi. Ja się nagrałem z moją bratanicą w to. Pierwsza gra <laughs> ulubiona. Dobra. No i właśnie to jest to tyle w sumie z tego, co chciałem zrobić. O, jeszcze tu jest. Słabo szukałem na tym dachu. Albo się teraz pojawiło. No kury tak jak wyglądają, jak wyglądają. Coś tam chodzą, coś tam grzebią, coś tam dziobią. Kogut też jest. Fiaty też są. Czego więcej chcieć? No to tak, jeśli chodzi o sprawozdanie. Ktoś tam by chciał oglądać, to niech się zgłasza. Widzę, że gubię wątki, też myślę o różnych rzeczach dotyczących gry. Jeśli ktoś ogląda, to tak jak mówię, najlepiej jeśli ogląda na dużym ekranie, to troszeczkę się odsunąć. Wtedy to, co robi YouTube z filmem, troszeczkę ginie. Lub po prostu na mniejszym ekraniku, bo ja nie jestem w stanie nic zrobić. Chyba że ktoś ma jakiś pomysł, że jednak coś się da zrobić.
Ale tu nic nie pomaga. Wrzucanie gołego nagrania, czyli bez kompresji, z taką czy taką kompresją. Może być tylko gorzej. Na jednym filmie widać. Ale jak się patrzy z daleka, to wychodzi i tak prawie na to samo. Że... Dobra, to zrobiłem to, co miałem zrobić tak pokazowo. No tutaj w lewo będziemy jechali z powrotem, tak jak jechałem. W prawo, gdybyśmy tam skręcili, jak będzie skręt w prawo, to jest sklep z maszynami. Jeszcze. To tak mówię dla tych, którzy nie grają, a jednak tam zaglądają na moim kanale, czy coś się nie pojawia. W ogóle nie wiem, kiedy wrzucę ten film, bo nie mam internetu. Tydzień temu mi padł. Przyjechali, coś tam zrobili w piwnicy i niby było ok, ale przez tydzień jest znowu to samo. Akurat jest niedziela, więc nie wiem, kiedy wrzucę ten film. Jutro rano ktoś będzie tam musiał zadzwonić i będą musieli przyjechać znowu. Nie wiem, o co tam chodzi. No ale to powiedzmy mniej ważne, czy ja to wrzucę teraz, czy za tydzień. No. Nie w sensie, że za tydzień internet będzie dopiero. No dobra, darujemy sobie wyprzedzanie, chociaż ten Fiat ma takie te prędkość i przyspieszenie w porównaniu z tymi, że no, prędkość w sumie, że sobie by poradził. Dobra, zaparkujemy Fiata i tyle z mojego sprawozdania.
Mamy tutaj, jak już wcześniej pokazywałem, też inne legendy. No to można sobie różne rzeczy. Jest więcej samochodów, jest Polonez, Maluch, Żuk. Nie wiem teraz do których części. Tu mamy też, może podbiegnę. Mamy tą klasykę. Odpalę to, dużo ludzi lubi ten dźwięk. On jest tu taki sam jak naprawdę, powiedzmy. A z takiej perspektywy może. No. Jeszcze mogę zrobić tak. Przy okazji tak. No, widzę, że muszę go zatankować. Gdzie mi tu podnosisz? No właśnie tak. Mamy wszystko. Dobra. To tyle. To chciałem pokazać. Idę do domu coś zjeść. Mój dom jest tutaj, niestety nie da się do niego wejść, a może i dobrze. Nie jest to jakoś potrzebne. Są jakieś tam mapy z wnętrzami. No ale... No, to idę coś zjeść i na kawę. Cześć, na razie.